Dzień dobry Państwu, witam w Pulsie Górowa, a dzisiaj moim i Państwa gościem jest Pan Marek Nowacki, warmińsko-mazurski kurator oświaty w Olsztynie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie kuratorze, po raz kolejny gości Pan w Górowie Iławeckim. Co tym razem sprowadza Pana w ten urokliwy zakątek Warmii i Mazur?
Tak, w samej rzeczy. Jestem po raz kolejny w tym pięknym mieście. Co jest powodem mojej bytności? Otóż inspiratorem mojej wizyty jest radny, państwa radny Marcin Kazimierczuk, który zainspirował mnie, bym tutaj przyjechał, a wcześniej bym odwiedził starostę, starostwę waszego, a przedmiotem tej wizyty jest szkoła w Górowie, zespół szkół, liceum i szkoła branżowa, by przyjrzeć się infrastrukturze szkoły, by przyjrzeć się jej z prostego powodu, bo jest inspiracja, by wspomóc szkołę, która już pięknie wygląda z zewnątrz. Miałem okazję podziwiać elewację. Ta termomodernizacja została przeprowadzona w sposób wzorcowy. Gratuluję pomysłodawcom, staroście, mieszkańcom Górowa, że mają taką piękną szkołę w sensie elewacji, ale sądzę, że dzisiaj przyszedł też czas, żeby tą szkołę doposażyć wewnątrz. I mój pobyt był związany z tym, by dowiedzieć się, jakie są potrzeby placówki. Wcześniej, jak już wspomniałem, byłem u pana starosty, który zdeklarował chęć wsparcia dalej rozbudowy i rozwoju szkoły. Zapoznałem się z potrzebami szkoły dzięki rozmowie z panią dyrektor, a zobowiązałem się też i do tego, że użyję tego słowa, które czasami jest negatywnie odbierane, ale w moich ustach niech to zabrzmi pozytywnie. Chcę być lobbystą państwa szkoły. Chcę tam, gdzie jest to możliwe, wspierać inwestycje i rozwój państwa szkoły i do tego się zobowiązałem. Może nie po słowach, ale po czynach ich poznacie, więc może za jakiś czas, na pewno dłużej niż pół roku czy rok, bo pewne procesy trwają dłużej, może będziemy mieli się czym cieszyć.
A proszę powiedzieć w takim razie, na co, jakie mniej więcej by były to środki, czy jeszcze tak do końca nie wiadomo?
Moja wizyta Miała na celu jakby przyjrzenie się potrzebom placówki. Pani dyrektor zobowiązała się, że przedstawi pewne projekty działań inwestycyjnych, które uważa za konieczne. Wskazała oczywiście na posesję szkoły, wskazała w szczególności na szkołę wewnątrz, na sale lekcyjne, które wymagają pilnej renowacji i doposażenia. Jesteśmy więc w fazie rozmów nad wsparciem szkoły. Tym bardziej ta rozmowa jest efektywna, mam nadzieję, że zaangażował się w to też i Państwa radny, jak wspomniałem, i mam również deklarację starosty, że on ze swojej strony, kiedy będzie inwestycja poprawiająca infrastrukturę szkolną wymagała wsparcia starostwa, to pan starosta jest gotowy udzielić tego wsparcia, któremu raz jeszcze dziękuję za to, że dwa lata temu zadbał o termomodernizację szkoły. Widać gołym okiem, że pięknie szkoła wygląda.
No tak, czego nie można jeszcze powiedzieć o wnętrzu, bo jeszcze pamięta czasy P R L u, no ale miejmy nadzieję, że to się wkrótce zmieni. Korzystając z Pana wizyty w naszym studiu, chciałem zapytać również o tą sytuację w oświacie i w ogóle w całym kraju dotyczącej pandemii koronawirusa, która przy okazji spowodowała burzliwy rozwój tak zwanego zdalnego nauczania. No, jak Pan ocenia tą formę nauczania dzieci i młodzieży?
Jest to wyzwanie, przed którymi stanęli nauczyciele, a w szczególności uczniowie, a też nie zapominajmy o tym rodzice, bo zdalne nauczanie odbywa się w domach. Ten egzamin, oceniam, został zdany. Został zdany z kilku przesłanek. Pierwsza przesłanka, chcę podziękować dyrektorom szkół, którzy w sposób mistrzowski zorganizowali trudne zadanie zdalnego nauczania. Musieli spełnić wiele kryteriów, by owe zdalne nauczanie było efektowne. Drugim adresatem moich podziękowań jest tak naprawdę rząd Rzeczpospolitej, bo mało kto zauważa, ale na przestrzeni ostatnich dosłownie czterech lat, że użyję kolokwializmu, w infrastrukturę edukacyjną wpompowano przeszło pół miliarda złotych na ogólnopolską sieć informacyjną, na bazę związaną z internetem, na e-nauczanie, a także w ostatnich miesiącach druga transza idzie pomocy w skali kraju. Pierwsza transza była sto osiemdziesiąt siedem milionów dedykowana wszystkim samorządom. Z tego co pamiętam, powiat bartoszycki zyskał osiemdziesiąt tysięcy, również państwa gmina też była uczestnikiem, partycypowała jakby w korzyściach związanych z tymi środkami finansowymi. Całe województwo dostało przeszło osiem milionów złotych, a teraz jest druga transza, sto osiemdziesiąt milionów, która oznacza, że w naszym województwie dziewięć milionów pieniążków będzie przeznaczonych na laptopy, tablety, a także na ten cały osprzęt, który jest potrzebny do nauczania z wykorzystaniem internetu. Podsumowując, przeszło pół miliarda złotych zostało wpompowanych w ostatnich miesiącach, latach właśnie w ową infrastrukturę. Jest też trzeci adresat, trzeci adresat moich podziękowań, nauczyciele. Bez ich zaangażowania i pracy, bez ich pracy związanej z zdalnym nauczaniem, to nauczanie trudno, żeby się odbyło, żeby było zrealizowane. No i w końcu sami zainteresowani, którzy aczkolwiek ostatnio narzekają, czyli dzieci, młodzież, którzy odnaleźli się w tej sytuacji, a z czego młodzież, na co młodzież narzeka? No słyszę ostatnio, że narzeka coraz częściej na brak szkoły, że też zatęskniła za szkołą, ewenement pewien, prawda? Młodzież, dzieci tęsknią za szkołą. Mam nadzieję, że ewolucyjne wyjście z pandemii oznacza również na naszych oczach ewolucyjny powrót do normalności. Już od szóstego maja mamy otwarte przedszkola dla chętnych, podkreślam. Nie ma obligum, tylko są chętni. A od dwudziestego piątego maja, czyli od poniedziałku, mamy również otwarte szkoły, edukacja wczesnoszkolna jeden trzy, też dla chętnych. Jednocześnie dalej jest realizowane zdalne nauczanie.
A pozostałe klasy, szkoły średnie, Pana zdaniem kiedy wrócą? Czy to będzie wrzesień, czy nie można tego kategorycznie teraz stwierdzić?
Prognozy są następujące, że epidemia jest <clears throat> opanowana, <clears throat> opanowana w tym sensie, że wypłaszczono liczbę zachorowań, osiągnęliśmy ten cel podstawowy, czyli zabezpieczenie łóżek w szpitalach, respiratorów w sytuacji kryzysowej, by nie była sytuacja taka, jaka była w Niemczech, we Francji, może w Niemczech najrzadziej to się zdarzyło, ale były we Francji, we Włoszech, w Hiszpanii powszechne sytuacje, że lekarz musiał decydować, komu udostępni respirator, czyli decydował o życiu albo o śmierci pacjentów. Ta sytuacja w Polsce nie miała miejsca. Mam nadzieję, że nie będzie miała miejsca. Ten cel został osiągnięty. On został osiągnięty nie tylko działaniem rządu, ale przede wszystkim dzięki temu, tej odpowiedzialności społecznej, która cechuje nas, Polaków. Okazało się, że nasz naród, społeczeństwo jest bardzo zdyscyplinowane i działamy pro publico bono. Dla mnie jest to sukces. Odpowiadając na pytanie, czy pierwszego września, bo o to chodzi, młodzież pójdzie do szkoły. Sądzę, że tak, sądzę, że tak, ale bez rekomendacji ministra Edukacji Narodowej, która będzie poprzedzona rekomendacją ministra Zdrowia i głównego inspektora sanitarnego, nie mogę w sposób odpowiedzialny powiedzieć, że na pewno pierwszego września pójdziemy do szkoły, a pierwszego września bodajże będzie to wtorek.
I na koniec pytanie o egzaminy maturalne ósmoklasistów. Jak to technicznie wygląda, jak one są lub będą przeprowadzane?
Od ósmego maja rozpoczynają się matury. Matury będą kończyły się dwudziestego dziewiątego, od ósmego czerwca, przepraszam, matury kończą się dwudziestego dziewiątego czerwca, natomiast na dniach też niedługo, szesnastego, siedemnastego, osiemnastego będą to egzaminy po ósmej klasie szkoły podstawowej. Te egzaminy są przeprowadzone w reżimie sanitarnym, zgodnie z wytycznymi, które zostały przyjęte i przez ministra edukacji, i wspomnianych dwóch ministrów, czyli ministra zdrowia i głównego inspektora sanitarnego. Do tychże egzaminów, do procedury szkoły są przygotowane. Egzaminy będą przeprowadzane w sposób bezpieczny. Również będą one monitorowane przez kuratora oświaty. Moi wizytatorzy będą też uczestniczyli w tych egzaminach jako obserwatorzy, by pilnować przebiegu tychże egzaminów. Po prostu państwo działa, organy państwa funkcjonują i egzaminy zostaną przeprowadzone zarówno jedne, jak i drugie.
No i miejmy nadzieję, że młodzież też na tym no, nie ucierpi, bo o to chodzi, żeby jak najmniejsze były straty dla młodzieży. Dziękuję bardzo za wizytę w studio Telewizji Górowo.
Dziękuję bardzo panu, dziękuję państwu.
Przypomnę, że moim i Państwa gościem był pan Marek Nowacki, warmińsko-mazurski kurator oświaty w Olsztynie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję również Państwu. Do zobaczenia.